Siemaneczko gałgany i inne waćpany, zapewniam, że dzisiaj nie jestem naćpany, z tej strony Pupunga przez duże P. Oto ponownie Dark Souls dwa Scholar of the First Sin Motherfucker. I właśnie wróciłem do tego miejsca, gdzie ostatnio zdechłem. Kontynuujemy eksplorowanie rynsztoka, zaraz tutaj zdechnę. Kurde, czemu nie wypił tego stusa? Czyli klikam i może klikam, to ta postać nie reaguje. Dobra. Miał co innego zrobić, ale już niech będzie, że zrobił to. Co tu tyle się przeciwników w ogóle zbierało? What the fuck? Ja nie chciałem przeprosić za mój głos, ale niedawno e, się tak zdarzyło, że Pupunga się przeziębił. Dlatego mogę brzmieć jakoś tak dziwnie. O, w mordę, to są te posągi. I chciałbym... No i się zatrułem, no zajebiście. Szybko sobie jakieś wykwipuję klejnoty życia, bo mi się skończyły te... Mi się niestety skończyły te klejnoty, te podstawowe. O, akurat mamy ognisko, fajnie. Kupię sobie parę klejnotów. <clears throat> Cholera jasna. To chyba dało się zniszczyć i się przechodziło wtedy. Ta, to tutaj jest chyba. Dokładnie. Ale pójdźmy sobie do Majuli i kupmy od Melenti sobie jakieś klejnoty życia, bo one są bardzo ważne. A propos klejnotów życia, to chyba zobaczę dzisiaj jeszcze to miejsce, które... <clears throat> No cholery jasnej, mój głos. szesnaście wystarczy akurat chyba. Kurde, no kupię to w końcu, czy nie kupię? Wreszcie. No to co, lecimy sobie dalej tą lokację.
Nie wytrzymam, no prawie się znowu zatrułem. Weźmy sobie to. Pochodnia. No to lecimy. Posążek zniszczyć trzeba. Jest ściana mgły jeszcze. O, to jest ten gnój, co się wpieprza i bierze mi pół H P na hita. Ten samobójca taki. Bo go słyszałem przed chwilą. Ci przeciwnicy są bardzo silni. Oni biorą ogromne ilości H P tym swoim nożem pieprzonym. Zdążę zapalić, dobra. No zabić również go zdążę. Skoczmy sobie tutaj. <clears throat> Za jakiś czas będę chyba chrząkał niestety. A to tutaj jest. A to właśnie tutaj chyba właśnie było, była ta znajdźka ciekawa. Związana z klejnotami. O, w pizdę palec. Dobra, udało mi się jakoś go ominąć. Weźmy sobie teraz tutaj. A nie, tutaj nic nie ma ciekawego chyba. O, tam można chyba jeszcze pójść. Jeśli się nie mylę, to właśnie ta znajdźka tutaj. Właśnie widzicie, ile oni biorą na hita? To przez te ich noże właśnie. Prawie mnie zabiły gnoje. Łachmany więźnia. Okej. Jeszcze tutaj nie chcę iść. To nie tutaj było? Gdzie były te klejnoty życia? To chyba w tej skrzynce. Nie, to jest wielka pałka. Wielka pałka się przyda. Na D L C.
Gdzie ona jest? Gdzie jest ta pała? O. Tutaj sobie wejdę, żeby... O nie, tutaj jest jakaś znajdźka, to chyba tutaj. dwadzieścia klejnotów życia. Tak, tu pisało dwadzieścia. Nie wiem, ktoś chyba chciał dać dwa, ale podczas pisania skryptu pomylił się o, je-, o jedno zero. Tam na górze coś się znajduje. O, dobra, pójdźmy sobie teraz tutaj i poeksplorujemy dalej. Pachnąca stara gałąź, to możemy sobie kogoś odpertyfikować. Te chyba mi nie będą zagrażały. I teraz znajdujemy się w kolejnej lokacji. I będzie tutaj chyba kolejny z tych głównych bossów. To aż takie krótkie było? Aż dziwne trochę. E, gdzie to? Dobra, jest tutaj ognisko. A, rozpal. Usiądźmy sobie przy ognisku. I czy ja będę w rynsztoku wracał się po te znajdźki pozostałe? Nie wiem, czy mi się opłaca. Chociaż warto byłoby tam pokazać jedną z tych rzeczy, które tam się znajduje. Kurde, prawie mnie trafił. O. Okej, tutaj należy bardzo uważać, bo tutaj będą się chyba pojawiać przeciwnicy. Dokładnie. Aby ich pokonać łatwo, trzeba wpierdzielić się tutaj. O ludzie. No i będą mnie na hita brać z tego. No to trudno w takim razie, trzeba będzie uważać, albo użyję kukły... <coughs> kukły człowieka. Ała, moje uszy już mnie bolą tych słuchawek. Nie, nie chcę tam iść bez tego, bez pochodni. Dobra, uniknąłem tych posążków jakoś. I teraz szybko. No kurwa! No bez kukły człowieka to chyba nie ma sensu.
No dobra, spróbujmy jeszcze raz. Tylko mam nadzieję, że teraz nie wychuśtam się, bo wkurzający są ci przeciwnicy strasznie, upierdliwi. Poczekajmy sobie, aż zniknie trucizna. I lecimy. O ludzie. No. A przynajmniej żyje nadal. No i łatwo z nimi. Aż nie lepsza by była strzała płonąca na nich. Strasznie mocna ta trucizna jest. <clears throat> Szybko bije. To jest bardzo łatwy sposób na pozbycie tych przeciwników kilku. Shotel i jakiś spell. Zobaczmy sobie opis Shotel. To jest taki miecz zakrzywiony trochę, szczerze. W ogóle czemu te wszystkie bronie... Ile to ma? Nie, chwila. Miałem przez chwilę wrażenie, że to jest na niebiesko zaznaczone i że wszystkie bronie są lepsze od mojej. O kurwa. Ja to biję w ogóle? A biję to na spokojnie. O, tu możemy sobie przyzwać chyba N P S-a jakiegoś. Strzępki życia. Co to jest? Samotny łowca Schmidt. Jakieś niemieckie imię pewnie. Wstydliwy Rej. O, tu jest boss kolejny. Tu by ten boss nie urywa, ale jest nawet fajny w sumie. Ja się wycofam trochę. Oho. A mamy tu tego gnoja.
Wpierdzielił się w to. Dobra, weźmy sobie broń oburącz. Mogę sobie w sumie N P C-a przyzwać, żeby mi pomógł z tym, przeciwni- z tym przeciwnikiem, ale czy warto? Kurde, tu ciągle coś mnie bije. Strasznie to jest denerwująca lokacja. Ciągle coś mnie musi strzelać, ciągle coś mnie przeszkadza. Nie wiem. Nie mogę być na środku, bo tam się wszystko pali. Nie mogę być dookoła, bo strzelają do mnie te gówna. Jak tu walczyć? No bez sensu trochę. No i mnie zjadł. Ja pierdzielę. Ta lokacja jest taka... Użyję chyba strzały płonącej na nich. Tak będzie lepiej. Łuk. Zamiast Morgensterna wezmę jakikolwiek łuk. Strzała płonąca. To jest krwotok. To jest płonąca. I weźmy ją sobie. Troszkę wyżej. No i się da w końcu walczyć z nimi chociaż. Troszeczkę wyżej. Ten sąsiedni obrywa, nie wiem czemu. No tu mam sporo tych strzał. A teraz spróbujemy zabić jakoś ich. Ci przeciwnicy są strasznie łatwi. On jeszcze obrywa od trucizny, czy mi się wydaje? Dobra. Okej, a teraz sobie użyjmy kolejnych klejnotów. Trzech najlepiej. I strzelmy do tych gnojstw. O, tu jest jeszcze jeden, dobra.
Okej, dobra, udało się. A teraz postrzelamy sobie znowu z ich płonących główien. Niech zdychają. Okej. A teraz ten skurwyl się pojawił. Ty, on też obrywał w ogóle od tego. Od tej trucizny całej. A jego idzie wydymać łatwo. Kurczę, zatruł mnie. Czemu jego to nie utru-, nie otruwa w ogóle? On sam jest pewnie jakiś toksyczny. Umieraj. Ej, toksyczny i las. Kto jest na P G B, ten zrozumie, o co chodzi z lasem. Kukła człowieka, dziękuję bardzo. Możemy sobie teraz eksplorować na spokojnie w końcu. Eee, chyba że to będzie mnie chciało zabić. Najpierw sobie wystrzelam wszystkie te gówna, bo tam to siedział właśnie. Dobrze, że pomyślałem. Nawet go widać było przez chwilę. E, a on zdechł po prostu, okej. Okay. Teraz gdzieś tu był bonfire, z tego co kojarzę. Tak, to tu się szło chyba. A i trzeba było go odkamienić. I to jest generalnie przeciwnik. Dobra, skoro przeciwnik zdechł, to możemy teraz iść sobie do ogniska. Dokładnie to było ognisko. W takim razie mordeczki. Ja byłem Pupunga, będę się z wami już powoli żegnał, więc trzymajcie się i miłego dnia i cześć!